Tipy, dzięki którym moja klatka na masie wygląda w ten sposób, a kiedyś przy podobnej wadze wyglądała w ten sposób. Zanim obejrzysz, zapisz ten film, bo będę mówił same konkretne informacje i zaobserwuj po więcej treningowych porad. Po pierwsze, przestałem skupiać się aż tak bardzo na wyciskaniu sztangi leżąc. Kiedyś wyciskałem 3 razy w tygodniu, robiłem 160 kg na jedno powtórzenie i to było super, zbudowałem dużo masy mięśniowej, ale niestety klatka stała w miejscu. Oczywiście nadal sądzę, że klasyczna ława może być efektywnym narzędziem do budowania mięśni, ale trening siłowy jest trochę bardziej skomplikowany i dużo rzeczy zależy tu od anatomii. W dużym uproszczeniu zawsze przy dużych ciężarach czułem głównie barki zamiast klatki piersiowej. Dlatego postawiłem na więcej rozpiętek, wyciskań hantlami i na maszynach. Ale dla niektórych trenowanie głównie ławy może być super, dlatego warto stawiać na indywidualne podejście. Po drugie, całkowicie wyeliminowałem śmieciową objętość treningową, dzięki czemu trenuję efektywniej i mogę skupiać się na progresie. No dobra, ale to ile tak naprawdę tych serii powinieneś robić? Bazując na aktualnie dostępnej wiedzy naukowej, spokojnie wystarczy Ci od 4 do 6 serii na jeden trening. Przy tym trzeba też zachować odpowiednią częstotliwość, czyli trenować klatkę 2, czasami 3 razy w tygodniu.